Panie prezydencie, zrobiło się europejsko w Olsztynie.
Myślę, że to wszystko, co robimy jako samorząd dla mieszkańców i naszego miasta, służy naszemu wspólnemu rozwojowi, podnoszeniu jakości życia, a transport publiczny, jak i oczywiście układ komunikacyjny miasta jest bardzo ważnym elementem w rozwoju, szeroko rozumianym rozwoju, zrównoważonym i dlatego też te arterie, które wykonujemy, które oddaliśmy ostatnio, a mają one, doskonale wiemy, również podłączenie do obwodnicy Olsztyna, są po prostu bardzo ważnymi zarówno dla ruchu wewnętrznego, jak i ruchu tranzytowego, wyprowadzającego ruch w sposób no, taki europejski z naszego miasta. Ulica Towarowa tego jest przykładem, dwa i osiem kilometra, sto trzydzieści milionów złotych wydaliśmy na jej zarówno modernizację, jak, jak i przebudowę. Powstały cztery nowe wiadukty, powstały nowe ścieżki rowerowe, jak i trakty spacerowe, bardzo ładna zieleń. Wykonaliśmy również przystanki autobusowe dla transportu zbiorowego. Wykonaliśmy podziemny zbiornik retencyjny dla zbierania wód opadowych. No i dzisiaj nasi mieszkańcy z tego już korzystają. Ta ulica prowadzi do węzła Wschód, na obwodnicy południowej kilka dni temu otwartych, a przede wszystkim również nasi przedsiębiorcy tutaj pracujący w dzielnicy przemysłowej, właśnie Wschód, otrzymali również oprócz tej arterii, jaką jest dwupasmowa, dwujezdniowa ulica Towarowa, drogi dojazdowe, pięć dróg dojazdowych do swoich e, działek, do swojej prowadzonej działalności e, i na pewno również te tereny, które dzisiaj są jeszcze niezagospodarowane, dzięki e, po prostu temu nowemu układowi komunikacyjnemu, e, mając ogromny potencjał, w najbliższej przyszłości e, przekształcą się w nowoczesne zakłady pracy, jak i jednocześnie my mamy takie ambicje, żeby tu niedaleko stąd powstał park prawdziwy, przemysłowy. Takie działania podejmujemy zarówno planistyczne, a następnie będą to już sprawy, które będą związane z zagospodarowaniem, zainwestowaniem w te tereny. Jestem przekonany, że to miejsce przy tej ulicy na nowo odżyje.